Twój przyjaciel ciągle cię rani, ale nadal tkwisz w tej relacji? Dlaczego to jest tak, że mimo, że wiemy, że te relacje są dla nas szkodliwe, że zachowania drugiej osoby nas ranią, że one bolą, dlaczego my tkwimy w tego rodzaju związkach i zależnościach? Powód, dlaczego nie opuszczamy i tkwimy w toksycznych relacjach, to jest uzależnienie się od tej osoby. Uzależnienie się od tej relacji, bo coś nas łączy, a co jak tego nie będzie, a co się zepsuje? My się czasami lubimy, choć nieświadomie, uzależnić od takich relacji, bo one nam dają wahania emocji. Jak miałeś tak w domu takie wahania emocji, to to jest coś, co znasz i w tym umiesz się poruszać. To cię niszczy, ale umiesz się w tym poruszać. Spokojne, bezpieczne jest kompletnie nieznane. Nie wiadomo, co tam czyha. A że całe życie było zagrożenie, to nagle jak jest zdrowa relacja, to to wydaje się zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Jeżeli mieliśmy wysoce emocjonalną przeszłość, pochodzimy z jakiegoś przemocowego domu, z dysfunkcyjnego domu, to jeżeli tu było bardzo emocjonalnie i my nauczyliśmy się w tym funkcjonować, to szukamy w naszym życiu tego, co jest bezpieczne. Bo w takim środowisku, nawet jak było też toksyczne, po prostu umiemy funkcjonować i czujemy się bezpiecznie, a poczucie bezpieczeństwa jest jedną z najważniejszych potrzeb człowieka.
Chcesz więcej takich life